Dzień dobry, witam serdecznie. Rzekłbym nawet witajcie najmilsi tutaj w kolejnym odcinku. Jedziemy sobie właśnie na automotodrom Brno. Przed nami kilkaset kilometrów drogi. Drugi start z irel Racing w cyklu A R C Endurance w samochodzie B M W trzysta dwadzieścia pięć i. Jedziemy tym razem trochę wcześniej. Mamy w planach wpaść na tor i zrobić sobie mały rekonesans, podglądnąć też od kuchni, jak wygląda badanie techniczne, bo ostatnio nas to ominęło. Dojechaliśmy. Auto już jest ściągnięte z lawety. Przygotowujemy się do badania technicznego. Czekamy też na boks, żeby się rozpakować. No i robimy sobie taką małą przebieżkę, żeby zobaczyć, co i jak tutaj wygląda. Pierwsze wrażenie mega. Tor z bardzo fajną infrastrukturą. Widać, że całe zaplecze, zarówno jeżeli chodzi o boksy, jak i dojazd na tor, wszystkie drogi serwisowe naprawdę robią duże wrażenie. Na plus, tak jak widzicie, jest pitwall, który jest niższy, nie tak jak na moście, że musieliśmy się mocno wspinać po oponach, żeby coś zobaczyć. Dostałem prezent od pana Michała.
A Sebastian powie, prawy w podłogę.
Tak. W tym środku się hamuje.
Jak w środku nie dotykać, no.
Dystrybutor jest tutaj, widać, i on jest prawy i lewy. Także...
I on też jest prepaidowy, że trzeba najpierw tam wystawić?
tak, Taki sam jest, niestety taki sam.
Tak, jest taki sam.
Czy to jest plus taki, że tankujemy po zmianie? Czyli najpierw się zmieniamy i dopiero jak...
Tutaj, tak?
Tu się zmieniamy.
tak, Odwrotnie
i wtedy, i wtedy
tak, tak, tak,
Aha, okay.
tutaj, tam gdzie te barierki, wyjeżdżamy do pętelka.
No to to jest
Zawracasz w prawo i wracasz w to samo miejsce.
Bezpieczniejsze w sumie, bo auto
To jest troszeczkę tak, tak.
Tak. Bardziej wystygnie auto, ale też nawet... To jest trochę jak Sherry Coke smakuje, jak trochę, jakbyś tak...
Co?
Nie.
Ale zupełnie nie. Tu jest hamowanie trochę jak w stylu Poznania, Że nie zostajesz przy wewnętrznej, tylko się...
tak. Ustawiasz kierunek i dopiero później hamujesz, nie?
Okej.
Wiadomo, pierwszy
ani nie poświęcasz, ani nie wypuszczasz, czyli tak zostajesz na środku.
Dokładnie.
I tu wcześniej na gaz chyba jest, nie? Na tym prawym.
I tu jest, tu jest ładny.
Wcześniej na gaz?
W normalnym
Właśnie nie wiem, może takim heroicznym, nie?
Heroiczny.
Wiesz, jak astronauci idąc w filmach amerykańskich. Nie, nie po księżycu, do statku.
Nürburgring? Nie. Brno.
A jak włączysz światełko?
Co oni mają z tym, że to jest automotodrom?
No już nie dyskryminują nikogo.
No śpiew. Ludzie, tu nie ma nikogo. siódma zero trzy nie ma nikogo. Boks zamknięty. Odwołane zawody. Przyjechaliśmy na tor. Jest godzina siódma piętnaście w tym momencie. Czekamy na resztę ekipy. siódma trzydzieści idziemy na driver briefing. ósma trzydzieści mamy wyjazd na pola startowe. Trochę rzeźko, <laughs> bo około siedmiu ośmiu stopni, więc dobrze, że nie zapomniałem kurtki. Także chłodniejszy wyścig nas trochę czeka. W porównaniu do mostu, gdzie mieliśmy temperatury do dwudziestu kilku stopni dochodzących, tutaj prawdopodobnie ta temperatura około dwunastu trzynastu. Trochę lepiej, lżej trochę dla samochodu. Nie trzeba będzie klimy załączać, więc zawsze trochę koni mechanicznych więcej. Cała moc przerzucona na ściganie.
Musí mít takovou zásobu paliva, aby jim vydržela celý závod. Tu zásobu paliva si mohou vytvořit tím, že si natankují tu naší benzinku, která je oproti tam.
Yes, yes, understand. <laughs>
Musiałem się już ubrać, żeby w razie czego wyjechać na pola startowe. Ale mam Kaspra w aucie, gotowy do jazdy. Za dziesięć minut zamykają um, grid, więc będziemy wracać do boksu. No i walczymy, jedziemy.
Celuj, celuj od razu na golfa. To na dziewięćdziesiąt procent nie zrobi dobrego startu albo zrobi dystans, bo tam jest, tam jest Oktawia z przodu, on się nie utrzyma za Oktawią.
Nawet po tankowaniu, po pitstopie dalej trzymamy się w górnej piętnaście, więc to jest spoko. Tak na wszelki wypadek się szykuje, nie? Jakby, jakby okazało się, że na przykład to z naszym samochodem coś jest, że jest safety car. Po czterech godzinach dopiero pierwsza neutralizacja dzisiaj, więc ostatnio było tak, że w godzinę już chyba były dwie albo trzy, a teraz dopiero pierwsza neutralizacja po czterech godzinach. Rączki świeżbią do jazdy.
Nie ma totalnie trakcji, auto lata cała po, całe po drodze auto lata, w ogóle nie mogę go utrzymać w ryzach. Ciśnienie, opony. Ja w pewnym momencie takie drifty, że każdy zakręt driftem, nie? Proszę, nie? I ja do sobie mówić tak przed safety carem przed niego darłem z pięć razy. Nie mam trakcji, nie?
Od połowy tego właśnie od drugiego safety caru musiałem liftować. W sensie nie szło flat przejść ostatni zakręt. Także walki dużo, dużo było za tym, ale ogólnie spoko, nie? Ten hamulec właśnie trochę mnie martwi, bo tak wiesz, wyjeżdżam stąd, pierwsze kółko, drugie, no i ten hamulec tak właśnie, no hamulec na początku, tak jakieś dwadzieścia trzydzieści minut działa tak, że siedemdziesiąt procent nic i ostatnie trzydzieści procent max, nie? Tylko że właśnie chodzi o to, że ja na początku ja nie wiedziałem, czy to jest tak, że właśnie jak po prostu będę hamował mocniej, to po prostu zacznie działać, czy po prostu to nie znaczy, że wiesz, te trzydzieści procent zniknie całkiem, nie?
Wypadłem, wypadłem. Ale wszystko jest ok, samochód cały.
My się pakujemy, więc to nie jest zbyt dobry moment zawsze, jak tak się robi. Ale cóż, no coś auto zdechło, czasem się dojeżdża, czasem się nie dojeżdża. No będzie dobrze, wrócimy silniejsi.
Parę słów podsumowania. Pakujemy za chwilę auto na lawetę. No niestety nie wytrzymało trudu, a konkretnie hamulce nam się skończyły. Kacper wykonał mega robotę, odratował samochód i w zasadzie poza małym zadrapaniem farby auto jest nienaruszone. Pewne wnioski po dzisiejszych zawodach. Tutaj na pewno ekipa Racing wprowadzi odpowiednie zmiany też w samochodzie, tak żeby można było bardziej wymagające te długie dystanse rzędu ośmiu i więcej godzin pokonywać. Dla mnie sezon już się kończy, mimo że dopiero co się zaczął. Teraz kilka miesięcy poświęconych na czas prywatny. No i wracamy już tej najbliższej wiosny.